Dzień dobry, drodzy Państwo, Adam Kania, Fundacja Polskie Weto, ze mną poseł na Sejm dziewiątej kadencji Grzegorz Braun. Wspólnie
Ze mną kandydat na posła do Sejmu dziesiątej i może następnych kadencji, Adam Kania.
Wspólnie tworzymy projekt Norymberga 2.0, fundacja, która jest podmiotem, który zarządza tym projektem. I wyśmienita wiadomość, 2 października tego roku ostatnia Norymberga w tej kadencji. Jest to Norymberga kluczowa, bo zgodnie z zapowiedziami nie jesteśmy tylko teoretykami, panie pośle, ale praktykami. To, co mówimy, przekuwamy w czyn. I tym razem będzie tak, przygotowujemy wnioski do Trybunału Stanu przeciwko politykom, którzy byli i są uwikłani w tak zwaną plandemię. Będzie to Norymberga, która będzie też Norymbergą otwartą na gości, prawników i medyków. Drodzy medycy, drodzy prawnicy, jeżeli macie ochotę dołączyć do tego ostatniego zespołu parlamentarnego
w tej kadencji,
to zapraszamy serdecznie. Zgłoszenia poprzez nasz mail kontakt@norymberga2.pl. Tam Natalia Mechlik, obsługująca ten mail z Państwem, będzie koordynowała tą sprawę. Oczywiście zespół parlamentarny pod przewodnictwem posła Grzegorza Brauna. Panie pośle.
Zespół, który będzie mógł kontynuować swoje prace i działać tym skuteczniej, im więcej głosów oddacie Państwo w nadchodzących wyborach na Adama Kanię, trzeciego na liście Konfederacji w okręgu Bielsko-Biała. Przypomnij numer tego okręgu.
27.
27. 27 okręg, Adam Kania, trzeci na liście Konfederacji z rekomendacji Korony, Konfederacji Korony Polskiej. Więc jeszcze raz Fundacja Polskie Weto, zespół Norymberga 2.0, liczne interwencje poselskie w wykonaniu asystenta posła, a w przyszłej i następnych kadencjach, mam nadzieję, posła na Sejm Adama Kani. No i zapraszam do Warszawy, na Wiejską, do Okrąglaka, do parlamentu na posiedzenie naszego zespołu 2 października, nieprawdaż, w poniedziałek. No, myślę, że to jest moment ważny, dlatego że rzeczywistość przyznaje nam rację. Po 3 latach zaprowadzania systemu segregacji sanitarnej, odzierania Polaków z godności, odbierania lekarzom ich praw i przekreślania kodeksu etyki lekarskiej, tajemnicy lekarskiej, rzeczywistość oddaje nam sprawiedliwość.
Sam prezes Najwyższej Izby Kontroli swoimi raportami potwierdza, żeśmy trafnie diagnozowali i wskazywali zagrożenia, czyli właśnie atak na zdrowie, życie, bezpieczeństwo, także majętność Polaków dokonywany pod pretekstem walki z mniemaną pandemią. 2 października w Warszawie zespół parlamentarny do spraw nadużyć i naruszeń prawa w związku z COVID-19, spopularyzowany pod nazwą Norymberga 2.0, zaprasza.
O szczegółach dowiecie się Państwo w tym linku, który pojawia się tutaj na dole. Materiał ten nie miał być materiałem wyborczym, natomiast rzeczywiście to jest moja jedyna motywacja główna do tego, żeby pretendować do mandatu poselskiego właśnie ze względu na to, żeby rozliczyć wszystkie te osoby, które spowodowały ponad 200 tysięcy zgonów nadmiarowych, tak zwanych zgonów nadmiarowych w naszym kraju. Dlatego tym bardziej serdecznie zapraszamy do tego, żeby i nagłośnić ten temat, i przede wszystkim śledzić nasze posiedzenie w mediach społecznościowych na Facebooku i na YouTubie. Serdecznie zapraszamy. Poczekajcie jeszcze, bo mamy postscriptum. Ze mną Natalia Mechlik z biura Norymberga 2.0, która kilka słów chciałaby też do Państwa powiedzieć.
Tak, szanowni Państwo, przygotowując się do tego ostatniego w tej kadencji posiedzenia Poselskiej Komisji Śledczej Norymberga 2.0, wpadliśmy na taki pomysł. Chcielibyśmy w szczególny sposób docenić grupę medyków i prawników, którzy przez te blisko 2 lata współpracowali z nami w projekcie, z których wiedzy i doświadczenia mogliśmy czerpać. W związku z tym mamy dla nich gorące zaproszenie, aby towarzyszyli nam w tym ostatnim posiedzeniu Norymbergi. Chciałabym, aby te osoby, które mają ten termin wolny, które są chętne, aby wziąć udział z nami w tym posiedzeniu, zgłosiły się na kontakt@norymberga2.pl do przyszłego czwartku 28 września i tam zgłosiły swoją chęć udziału w tym posiedzeniu. Ja będę się kontaktowała, aby tak w takim doborowym towarzystwie zakończyć te nasze posiedzenie.
Oczywiście posiedzenie Norymberga 2.0, ostatnie w tej kadencji, będzie poświęcone całej naszej dotychczasowej pracy i tym, że zwieńczymy tą pracą wnioskami do Trybunału Stanu, ale też będzie to też czas podsumowań i podziękowań. Dlatego też zaproszenie specjalne dla medyków i prawników. Ale mamy też specjalne zaproszenie dla osoby, która do 28 Września wesprze jeszcze projekt Norymberga 2.0 swoją darowizną. Jedna osoba, która wpłaci na zrzutkę w rubryce, gdzie będzie nagroda właśnie w postaci tego, żeby przybyć do nas osobiście i wziąć udział na żywo w całym posiedzeniu Norymberga 2.0, w całym posiedzeniu Poselskiej Komisji Śledczej. Taka osoba, która wpłaci największą darowiznę, dostanie od nas takie zaproszenie, będzie mogła w tej posiedzeniu uczestniczyć. Link, który kieruje do zrzutki, wyświetla się Państwu na ekranie. Zachęcamy do tego, żeby wesprzeć jeszcze projekt Norymberga 2.0, tym bardziej, że jako drudzy w Polsce od 30 lat postawimy prawdopodobnie drugiego urzędnika i trzeciego i kolejnych pod Trybunał Stanu. Nikt do tej pory poza jednym wnioskiem tego nie robił, dlatego też w związku z tym, że potrzebujemy pomocy prawnej bardzo fachowych karnistów, wymaga to też dodatkowych kosztów, stąd jakby też ta nasza zachęta do tego, żeby wesprzeć jeszcze projekt Norymberga 2.0, a za to, że ktoś, kto przekaże największą darowiznę, będziemy chcieli się odwdzięczyć tym, że zaprosimy do udziału na żywo w posiedzeniu, które będzie 2 października. Także serdecznie zapraszamy do i wsparcia, i przekazywania tej informacji dalej, tak żeby jak najwięcej osób dowiedziało się, że to, co mówiliśmy od 2 lat w naszym projekcie, to nie jest tylko czcza gadanina, ale my przekuwamy słowa w czyny, dlatego też na tej ostatniej Norymberdze w tej kadencji będziemy przedstawiać te wnioski do Trybunału Stanu. Serdecznie zapraszamy.